Właśnie krzaki słyszałem. Jak się ruszył w krzakach chłop. O, w mordę. Błagam, nie widzisz mnie, prawda? Ale jesteś... A, jesteś głąb. Jezu Chryste, jesteś głąb. <gasps> Mhm. Nóżka! Tam jeszcze snajper wcześniej. Uuu, nice. A to. Czym ty w ogóle rzuciłeś? Kamieniem? Żeby wam mogli jako właścicielom na legalu jakieś konsekwencje. Co ty robisz? Czemu ty atakujesz i uciekasz? Chłopie, co ty robisz? Weź mi wytłumacz. Cześć, dzień dobry, z tej strony Dozo i dzisiaj pomówimy o kolejnej broni, w której tak samo jak w XM4 się ostatnio zakochałem. I co ciekawe, z tego samego powodu, a oczywiście najlepiej będzie to widać na statystykach, dlatego zerknijmy na wykres True Game Data. To są oczywiście czasy zabicia w klatkę piersiową i tak jak widzimy AK74U, bo to o niego chodzi, jest na pomarańczowo i widać, że jeżeli chodzi o klatkę piersiową, to całkiem nieźle mu idzie. Lepszy jest CX9 i OTS, no przy czym wiadomo, OTS jest do 10 metrów, jak zbudujemy go w pełnym zestawie, to mniej więcej taki zasięg ma i rzeczywiście do tych 10 metrów no nie ma lepszego pistoletu maszynowego właśnie od OTS-a. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe wybory, no to CX9 tutaj ma delikatną przewagę, 579 milisekund czasu zabicia na CX9 i 603 na AK74U, więc różnica 24 milisekund. Nieduża. Jeżeli chodzi o pozostałe pistolety maszynowe, no to tak jak widzimy, no tutaj są troszeczkę w tyle za AK74U, więc no można powiedzieć, że AK74U zaraz po CX9 jest bardzo dobrym pistoletem maszynowym. Jeszcze jedna rzecz, wziąłem tutaj Milano i Bizona, z tego powodu, że widzę, że niektórzy jeszcze grają Milano, niektórzy się pytają o Bizona i tak dalej, i tak dalej, więc no tutaj zawarłem te bronie, żeby wam pokazać, że no ani Milano, ani Bizon nie jest niczym ciekawym w tym momencie. Milano, tak jak widzicie, ma najdłuższe czasy zabicia w klatkę piersiową poza OTS-em, no i właśnie Bizonem, które też sobie beznadziejnie radzi, jeżeli o to chodzi. Natomiast w głowę ich czasy zabicia są również bardzo słabe. No Bizon tutaj na początku jest bardzo dobry w głowę, ale tak jak widzimy, Milano to już jest w ogóle jakaś abominacja pistoletu maszynowego. No ale przejdźmy do czasu zabicia w głowę na AK74U. I tutaj widzimy, że sytuacja jest podobna. Bizon, OTS i CX9 są od niego troszkę lepsze, szczególnie CX9 jest tylko delikatnie od niego lepszy, bo znowu to jest około 25 milisekund. Jeżeli chodzi o Bizona, no to tutaj wiemy, że ma bardzo dobre czasy zabicia w głowę, ale w klatkę piersiową niestety bardzo mocno Posysa, więc jego tak naprawdę możemy wyeliminować. Inne pistolety maszynowe i do AK74U, i do CX9 raczej nie mają podjazdu, więc Dozo, o co ci chodzi? Dlaczego AK74U, a nie CX9? No właśnie, i tutaj ponownie wchodzi nowa statystyka i chodzi oczywiście o szyję. I tak jak widzicie, OTS jest lepszy do 10 metrów, natomiast po swoim spadku obrażeń OTS no już jest beznadziejny, dlatego jego możemy wykluczyć. Do 10 metrów bierzecie OTS, a powyżej 10 metrów, jeżeli macie zamiar się strzelać z pistoletu maszynowego, no to lepszym wyborem będzie właśnie AK74U i zobaczcie dlaczego. Z tego względu, że czasy zabicia w szyję AK74U to 431 milisekund, CX9 zabija w 579. 150 milisekund różnicy w stosunku do najlepszego CX9, czyli historia właściwie identyczna jak z XM4 i AK-47, z tym, że AK74U nie odstępuje tak bardzo w klatkę piersiową od innych broni, jak odstępowało XM4. Tendencja utrzymuje się po spadku obrażeń AK74U i tak jak widzimy, to jest naprawdę solidna propozycja, która w pełnym zestawie będzie miała zasięg do około 17 metrów, bardzo podobny jak CX9. Jeżeli zerkniemy jeszcze szybko na mobilność AK74U, no to widzimy, że tutaj w czasach celowania do CX9 jest duża różnica, natomiast pamiętajmy, że to jest niezbudowane CX9 i ta różnica będzie mniejsza zdecydowanie. I mimo że to AK zarówno w celowaniu, jak i w mobilności nie jest najsprawniejsze, no to 150 milisekund znaleźć tak po prostu nie jest łatwo. I tutaj te 150 milisekund moim zdaniem bardzo znacznie przeważa te braki w mobilności. No i sprawia, że AK74U aktualnie jest najlepszym pistoletem maszynowym powyżej tych właśnie 10-11 metrów, do których wybieramy OTS-a. Jeżeli chodzi o zestaw, to aktualnie śmigam właśnie oto takim zestawem na AK74U. Dosyć standardowy, GRU Suppressor, Task Force, Tiger Team Spotlight, kolba szkieletowa KGB, no i 50-nabojowe magazynki. Można tutaj wybrać 40-nabojowe magazynki i w sumie wiecie co, nawet to zrobię w tym momencie i sobie zmienię. I tak, zdecydowanie jest to dobry wybór, bo 40 milisekund zaoszczędzimy, jeżeli chodzi o 50-nabojowe magazynki. Także jeżeli gracie na solo duo, na spokojnie 40-nabojowe magazynki, natomiast jeżeli gracie na trójki, czwórki, no to się zastanówcie, bo czas przeładowania na AK74U nie jest długi i chyba bym został nawet na trójkach i czwórkach przy 40-nabojowym magazynku. Jeżeli chodzi o lufę, no to Task Force jest oczywistym wyborem, zwiększa zasięg oraz mobilność. Jeżeli chodzi o GRU Suppressor, to tak jak mówiłem już wielokrotnie, ten Sound Suppressor, gdyby nie zmniejszał zasięgu, może byłby dobrym wyborem, ale ze względu, że daje naprawdę niewielkie bonusy, nie opłaca się tego Sound Suppressora, tego podstawowego tłumika wybierać, chyba że broń nie ma spadku obrażeń albo ten zasięg ma naprawdę ogromny, typu 50 metrów. No nie w przypadku pistoletów maszynowych, ale mówię tutaj o RKM-ach czy karabinach szturmowych. Jeżeli nie ma tak dużego zasięgu albo nie ma spadku obrażeń, czy właściwie ma spadki obrażeń, to moim zdaniem ten podstawowy tłumik nie ma za bardzo sensu, bo 8 milisekund czasu celowania i jedna klatka, jeżeli chodzi o czas wyjścia ze sprintu do strzału, nie jest warty tego dużo mniejszego zasięgu. Tiger Team Spotlight na mobilność, kolba KGB na mobilność. Tylko że z AK74U jest pewien problem, mianowicie jego celownik mechaniczny, a celownik w postaci tej białej kropki na ekranie nie jest dokładnie wypośrodkowany, wycelowany. I tak jak zobaczycie, celuję tutaj na poziomie tego metalowego czegoś, co wystaje z zatraka. Jak przyceluję, to celownik mechaniczny jest trochę wyżej. Natomiast jak strzelę, To pocisk leci tam, gdzie jest biała kropka. I jest to problem, który jakoś dużo nie zmienia na samej broni. Po prostu trzeba celować troszeczkę nad głową, jeżeli chcemy strzelać w głowę. Jest to taki problem, który mnie zastanawia, czy True Game Data przypadkiem źle nie przetestował czasów zabicia. Nie wiem tego, ale wydaje mi się, że True Game Data wiedział, co robi. Myślę, że to zauważył, bo wcześniej też JGOD pisał o tym na Twitterze. Także bądźcie po prostu świadomi tego buga, celujcie troszeczkę ponad głową i będzie wszystko w porządku. Także nie przedłużam bardziej i miłego oglądania. No jeżeli nie QBZ, to teraz możesz z ostatniego też mojego odcinka z Warzone Solo. AK-47, taki fajny zestaw był. Możesz go sobie obczaić. O nie! Czemu zaatakowałem? Jezus Maria. Przez przypadek wręcz zaatakowałem, no. No, ten tek jest zabójczy. Zabójczy jest ten tek. Ten pistolet jest 1000 razy lepszy. Wow. Tu ten chłop kampi. Ewentualnie salto. Albo ukradnij logo. O Jezus Maria! Jeszcze jeden. O kurwa, musiałem podnosić tą martwą ciszę. Widzicie biodro. Biodro everybody. Chłop kewów nie miał. Biodro. To jest moje biodro właśnie. To są moje strzały z biodra. Tak mi wychodzi z biodra strzelanie. Może lepiej na streamie to nie, bo się zaraz zesrają. O wow. Chłop będzie przebiegał oczywiście. Weźmiemy sobie AKU na blisko. Wow. Że mnie nie zabiłeś, chłopie, to podziwiam. Czy coś?
A ty babkę na tej wieży zapinasz, czy co? A to był chyba ktoś inny. Mi się już wydaje. Czemu ja się cały czas opieram na tym, jak przecież te skiny się zmieniają, jak to był on. Elo, snajper. No, powodzenia z tą snajpą.
Ja, du Fahrzeug fahren.
Nie wiem, stary, co ty powiedziałeś tam. No teraz zeskakujesz, jak do ciebie mierzę. Strzelał przez pół bitej godziny. On teraz schodzi. Czajcie go? On teraz postanowił zejść sobie z tej wieży. Ja pierdziu. Elo. Strasznie to przykre, chłopie. Złota maska. Ale podniesiesz te pieniądze? Super. Bez sensu. Trzeba było podjechać ciężarówką Dozo debilu. I ten rower... Nie, inny rower. Ten rower tu stał, tak? Tak. Czyli ten z tego rowera, co tu jeździł, nie wysiadł. Może na sklep pojechał? Jest SUV na sklepie, wcześniej go nie było, ale to nie SUV jeździł, tylko rower. Więc ten SUV mógł zostać porzucony albo i nie. Elo, jesieniaro. Chłop, co się odwraca. O, kolejna złota maska, elegancko. Okej, jeden w hangarze, no i w domkach przede mną. O, i drugi się tu pojawił. Na duszku. Brzuszku, duszku, brzuszku. A, bo ty snajper jesteś, dobra. O, ale zleciałeś. Tu następny chłop jakiś, kurde.
Mhm. Kurde. Czy ty miałeś snajpę? Tak, miałeś. Dupa. Se nie po snajpie. Ale nadal mogę go zabić. Nie wiem, czy z tego domku, czy gdzieś indziej jeszcze. Ten chłop, co biegł przez Opena, przebiegł? Nie wiem. Przede mną coś jechało. Czy chłop gdzieś w domku był? To zaawansowane BSP to tak wam powiem, że kant dupy rozbić, tak szczerze. Bardziej mi się wydaje, że to takie marnotrawienie pieniędzy. W sensie fajnie jest wiedzieć, gdzie kto tam jest, ale trwa tak krótko, że jakie to ma znaczenie. Zanim tam w ogóle dojedziecie, to już chłopów nie ma. A jeszcze jak mają ducha, to się w ogóle nie pokażą, więc... Dobra, i tak nie trafił. Jeszcze miałem powiedzieć, że i tak nie trafi w ciężarówce. Kurde. Żeby mnie z innych domków nie zasnajpili teraz. Co, strafer? A ładnie strzelał. Następny jakiś snajper na kiju. To nie on, ale okej. Czemu trójkąt? Czemu kar z trójkątem? Ech. Się boję, że z lewej ktoś mnie zaraz złapie. Dobra, dojedźmy go po prostu. Chociaż ten trak to jest tak bardzo ledwo żywy. A nie, jeszcze nie. Okej. Na płycie lotniska był, tak? Przebiegał, jak na niego patrzyłem? W sensie, jak tam się rozglądałem? No to beka. Halo? Sztypie.
Jezus, jaka HDR-ka kochana. Co? Wcześniej głowa nie była, teraz po klatce? Co to ma znaczyć? Tam chciałem zaznaczyć. O kuźwa. <gasps> O nie, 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 nie. Sorry, sorry, my bad, my bad, my bad. Przepraszam, przepraszam, nie chciałem. Ej, chłopco wie. Dobra, teraz nie wiedział. No, daj mi to. Kurde, nie mogę użyć teraz, no. No, mogę? Super. Jezus. No weź, zdejmij. Okej. I teraz pół godziny skradania. O, na moim poziomie jest. Elo. Maska ci trochę zeszła, chłopie. A wiecie, co zrobię? Ha. Patrzcie na to. Jaki trik. Z dżungli. Wolisz kwadrat? Nie, wolę krzyżyk po prostu. A widzieliście to? <laughs> Haha! I teraz maski nie straciłem.
This is big brain time.
22 kafle, nie mam za bardzo sklepu, chyba że tam. Muszę pod górę podjechać. To jest bardzo niedobre. Dobra, chłop jest na dachu. Widziałem, jak strzelał. Tam się, kurde, chłop jak turla. Weź tylko nie spadnij z tego zbocza, uważaj. No dobra, dobra, beka, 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 beka. Kewuj się, typie, nie ma czasu. No pewnie przez samochód przebija. O ja pierdolę. Jaka pizda. Nie pizda, że przeciwnik, tylko pizda, że jestem w dupie. Nie! O ty chuju. Aaaa, fuck me, no.
Szkoda, fajna gierka. Trzeba było zostawić. Po co wychylam na typa, który jest 150 metrów ode mnie oddalony, jak mam XM4 z mini kolimatorem, no. Kozackie jest to XM4, naprawdę. Dobra, możemy sobie pooglądać chłopa ze Swissem, 10 kili, MRW7, Strofi na dachu, widać, że to bardzo dobry zawodnik. Niepotrzebnie wysiadałem na tego chłopa, co tam na daleko był, zupełnie bez sensu. Bo jeszcze żebym zrobił to obok jakiejś osłony, okej, ale wysiadłem nie dość, że w ogóle bez sensu, bo nie miałem broni na taki dystans, to jeszcze na samym środku niczego i nie miałem żadnej osłony. Więc nie róbcie tak.